Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przekażę Wam moją historię od samego początku aż do teraz. Jak to się stało, że jestem w tym miejscu, gdzie jestem, jak to się stało, że ta transformacja miała miejsce i co było po drodze. Zapraszam. Często ludzie widzą tylko efekt końcowy, nie zdając sobie w ogóle sprawy z całej tej historii i procesu, który za tym wszystkim idzie. Ja zawsze byłem sportowo aktywny i zafascynowany treningiem siłowym. Nawet w wieku trzynastu czternastu lat, kiedy tylko mogłem, robiłem pompki, brzuszki, podciągania, co już pozwoliło mi wykształcić pewien zarys klatki i brzucha. Trenowałem wiele dyscyplin, jak sztuki walki, kolarstwo, zawsze jednak ciągnęło mnie najbardziej do siłowni. Tyle tylko, że wtedy jedyną słuszną drogą był ryż i kurczak co trzy godziny, co było dla mnie nie do przejścia. W dwa tysiące trzynastym roku trenowałem w sekcji uczelnianej wyciskania sztangi leżąc, gdzie z dobrymi wynikami często lądowałem na podium. Wtedy miałem dużą zajawkę na trening i zbudowałem przy tym sporo mięśni. Jednakże w tym samym roku przytrafiło mi się złamanie w kostce i to dwa razy w tym samym miejscu. Wtedy już wiedziałem, że na długi czas muszę zapomnieć o treningu nóg, ale będę trenował nadal górę. Jak widać, koniec końców udało mi się poprawić nogi. W dwa tysiące czternastym roku próbowałem znowu restrykcji, wydałem setki złotych na suplementy, przyjąłem dietę low carb, czyli niską węglowodanową. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy, bo przecież kocham węglowodany i przebolałem cały okres redukcji, odmawiając sobie wszystkiego dookoła. Nie spotykałem się z nikim, bo przecież nie wolno mi jeść na mieście. Udało mi się schudnąć, jednak nie było to do utrzymania w dłuższej perspektywie, więc w moment wróciłem do tego, co było przed. Dlatego cały rok dwa tysiące piętnasty poświęciłem na inne sporty, zapominając kompletnie o siłowni. W dwa tysiące szesnastym roku waga wskazywała więcej niż kiedykolwiek, a ja potrzebowałem bata nad głową, dlatego zgłosiłem się do Szmeksa, o którym to słyszałem, że ma elastyczne podejście, więc w końcu mogłem jeść tak jak lubię, bez odmawiania sobie wszystkiego dookoła. Dziękuję stary za wskazanie drogi, bardzo wiele ci zawdzięczam. I wtedy też, za namową Piotrka i po wielu nieprzespanych nocach, postanowiłem założyć fanpage'a i zacząłem się udzielać na Instagramie. I wtedy dopiero się zaczęło. Zaczęły się treningi i nauka, treningi i nauka i rozwój właśnie w tym kierunku. Trenowałem ostro jak nigdy dotąd, bez żadnego odpuszczania, robiąc bardzo udaną redukcję, a potem przechodząc na masę. Także w grudniu, pod koniec roku byłem większy i silniejszy niż kiedykolwiek, aż do czasu. Pod koniec roku wraz z Karoliną udaliśmy się w góry na snowboard. Wyszło tak, że ja przy upadku na desce zerwałem sobie biceps, a ona dziesięć minut później na tym samym stoku złamała sobie nadgarstek. Z tą różnicą, że ja miałem kontuzjowaną lewą rękę, a ona prawą. Osoba, która robiła to zdjęcie, śmiała się z nas, że jeszcze czegoś takiego nigdy nie widziała, ale że przynajmniej możemy się trzymać za sprawne kończyny. Był to świąteczny czas, pełen ogólnej radości i wyluzowania, ale dla mnie były to zdecydowanie najtrudniejsze dni w moim życiu.
Nagle wszystko się zawaliło. Nie wiedziałem, czy kiedykolwiek odzyskam sprawność i czy będę mógł wrócić do robienia tego, co kocham. W dodatku musiałem przejść operację pod narkozą, żeby biceps przyszyć, więc we Wigilię nie byłem w stanie nic przełknąć żołądkiem zamulonym po narkozie i lekach przeciwbólowych. Jednakże cały ten okres dał mi bardzo cenną lekcję. Nigdy się nie poddawaj, nieważne co się wydarzy. Dlatego cały czas wolny poświęciłem na naukę o diecie i treningu i sylwetką też się nie poddałem. Od razu po operacji przyszycia wróciłem do ćwiczeń, najpierw robiąc pompki na jednej ręce, a jak tylko leki przestały działać, również była siłownia, tylko z jedną sprawną kończyną. Robiłem to, co się dało. Karolina też nie odpuszczała i mieliśmy to szczęście w nieszczęściu, że byliśmy w tym wszystkim razem. Wiedziałem, że powrót będzie ciężki i że będą dysproporcje. Początkowo nie mogłem nawet utrzymać sztangi bez pasków, jednakże kontuzja nie przeszkodziła mi swoją determinacją i silną wolą. Po pół roku treningu z nią i tak udało mi się zrobić najlepszą formę w życiu. Ale przemiana dopiero się zaczęła. Po wielu miesiącach i próbach przełamania się, w końcu postanowiłem zacząć dzielić się wiedzą. Początki kanału YouTube wyglądały w ten sposób, że zły na siebie, że nie potrafię nic nagrać, wziąłem telefon i obiecałem sobie, że wrzucę dokładnie to, co powstanie. Bez edycji i cięć. Dzisiaj widzę ten stres przed kamerą, ale wiem, że warto było.
Cześć wszystkim. Właśnie wyszedłem z domu i stwierdziłem, że nagram ten filmik i wstawię go bez żadnych cięć i będzie to mój pierwszy film na YouTubie. Chcę po prostu dzielić się tym, co się dowiaduję, tym, co się uczę. Chcę pokazać Wam ten proces rozwoju.
Wtedy odkryłem, że większą frajdę sprawia mi zmienianie sylwetek innych osób niż swojej własnej. Widziałem w tych wszystkich ludziach samego siebie sprzed lat, zagubionych, którzy nie mogli odnaleźć się w tym fit świecie i połapać, co jest prawdą, a co fałszem. Moim kluczowym hasłem jest to, że to dieta i trening są dla ciebie, a nie ty dla nich i na tej podstawie wydałem swój program, program Genetycy, w którym zawarłem całe swoje doświadczenie, historię i setki godzin nauki. Tak, że dzięki programowi każdy samemu może od razu zmienić swoją sylwetkę, nie popełniając moich błędów na przestrzeni dziesięciu lat. Program ten nie wiedzieć kiedy odniósł ogromny sukces, a przemiany i słowa uznania zaczęły spływać strumieniem. Na samym kanale YouTube przeprowadziłem ponad piętnaście wywiadów z osobami, które wykonały transformację moimi metodami. Na stronie programu, Facebooku, Instagramie są kolejne dziesiątki przemian i każdego dnia spływają następne. To był strzał w dziesiątkę. Dość powiedzieć, że jeden z genetyków, Szymon, zrobił tak spektakularną przemianę, że wylądował nawet w telewizji. W końcu na rok i osiem miesięcy po wystartowaniu kanału wbiłem sto tysięcy subskrypcji na kanale. Nigdy nie dbałem przesadnie o cyferki, ale sto tysięcy osób, które mi zaufało, to zrobiło na mnie kolosalne wrażenie. I historia trwa nadal. Nadal chcę promować swoje przesłanie, tylko że na większą skalę. Dieta i trening są dla ciebie, a nie ty dla nich. Siłownia to dodatek do naszego życia, a nie całe nasze życie. I tak to wygląda w momencie tworzenia kanału dla przeciętnych ludzi, którzy chcą ponadprzeciętnie wyglądać.
Jeśli obejrzałeś ten materiał do samego końca, to proszę zostaw łapkę w górę i komentarz. Jest tutaj kawał mojej historii. Dziękuję bardzo i do następnych materiałów.